Rubin sobie gdzieś. Coś nie tak. Czy, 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 czy. Dobra jest. Czy, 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 czy. Coś nie tak jest. Trzymaj, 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 trzymaj.
Pasuje panowie, byście coś zagrali, pasuje byście młodzi swych rodziców przywitali.
Weź to, mniej, daj troszeczkę mniej.
Państwo młodzi witają swoich rodziców przyszłych oczywiście i tych obecnych.
Dobrze?
Chwila uwagi! Czas zacząć, czas zacząć granie. Na pewno będzie super, takie moje zdanie. A kto myśli inaczej, niech nadstawi ucha, wstrzyma oddech i uważnie słucha.
Niedobrze, niedobrze.
Nie będzie to kabaret, ani cyrk też wielki. Goście puszczą się w tany, pójdą w ruch butelki, a ja urozmaicę i przepukam wam gardziele, tak jest i tak być musi, przecież to wesele. Wcześniej jednak ślub będzie, zresztą również potem. Ale żeby było wszystko w najlepszym porządku, całą sprawę musimy zacząć od początku. Mamie pani młodej łezka wokół staje, no bo za mąż dzisiaj córkę swą wydaje. Zapłaczesz, Ewelinka, zapłaczesz żałośnie, kiedy ci ścieżeczka do mamy zarośnie. Nie zarośnie cierniem ani pokrzywami, tylko ci zarośnie ludzkimi plotkami. Zanim będziesz, Ewelinka, w tym małżeńskim stanie, podziękuj swej mamie za twe wychowanie. Podziękuj za wszystko, za wszelakie troski, niech i błogosławi serce Matki Boskiej. Niech ta Matka Boska, co tuli swe dziecię, ma twoją mamusię do końca życia w swej opiece. Poczęstuj nas, mamuś, swoimi plackami, bo na woli mi mówili, że zięć ma rządzić wami. Mamy dwie minutki przerwy, opanować nerwy, chwileczkę sobie oddychniemy, na troszkę poczekamy, za chwileczkę coś zagramy. Co niektórzy się poocieramy, na przykład ja, a za chwilę muzyka, wszystko będzie i wszystko gra.